Panie profesorze, doktorze, a czy w domu to też są jakieś... Trzeba robić regulację jakąś w domu, w tym mirze rodzinnym?
Tak, także regulujemy trochę. Jeżeli także w rodzinie jest za dużo osobników, albo nierówno są jakby podzieleni, płci męskiej, żeńskiej lub innej, bo prawda, nie mamy tylko, teraz słyszeliśmy, nie mamy tylko dwóch płci, tylko mamy 1600. Więc jeżeli tu jest takie niezrównoważenie, to także jakby się depopuluje.
Ale to jakby rodzina sama tam w środku sobie reguluje, czy ktoś...
Nie, nie, rodzina sobie nie poradzi.
To pan przychodzi?
My jesteśmy tutaj, musimy bardziej dbać o rodzinę i właśnie to robimy.
A to pan przychodzi regulować.
Między innymi ja.
A jak pan rozpatruje, kto jest do regulacji, a kto może zostać niewyregulowany?
Ale to są zapisy. Po prostu rodzina się zapisuje. Kto chce być zdepopulowany, kto nie chce.
A co tak ludzie sami chcą się zapisać?
Tak, ludzie już mają coraz większą świadomość i jakby są tacy, no, chcą po prostu, żeby społeczeństwo było zdrowe i jakby sami jakby o to dbają już. I to jest właśnie taki fajny pierwszy symptom, pierwsza jaskółka tutaj u nas w regionie, że jakby tych zapisów widzimy jest postępująco coraz więcej. Z roku na rok coraz więcej osób się do nas zapisuje.
No a gdyby tak się wszyscy zgłosili, żeby ich wyregulować, no to przecież nikt by nie został.
Nie no, to my oczywiście część podań odrzucimy.
O. Aha. Czyli wiecie, co robicie.
Oczywiście, że wiemy. No po to jesteśmy tutaj, żeby po prostu wiedzieć i robić.
I no to jak wiecie, to jestem spokojny.
Proszę być spokojnym, my nad wszystkim panujemy, nad wszystkim jakby mamy pieczę. Tak. Nikt był. <laughs> O! Biedronka <laughs> jeszcze nie odleciała. <laughs> A miała już lecieć. <laughs> A, jeszcze się muszę.
Taki śmiech przez łzy to jest, bo...
Dlaczego przez łzy?
No bo to... A co ta Biedronka, co ona...
W statystykach zupełnie to inaczej wygląda, panie magistrze.
Po co ją pan wyregulował?
Gdyby pan wiedział, to by pan po prostu robił to samo co ja, bo po prostu pan widzi to po prostu jako biedronkę. A w statystykach to zupełnie inaczej u nas wygląda. Tych biedronek jest po prostu za dużo. One zostały policzone. O!
Może i tak, może statystyki.
I wyszło na to, że w tabeli po prostu jest ta liczba za duża.
I my chcemy ją po prostu zmniejszyć. I to robimy.
Ale na przykład też właśnie statystyki, że styki i sta jakiś, że nie wiem, że Stalin też mi się tak nasuwa takie, że to chcieli z tych dwóch wyrazów, ale taki jeden jest nieskończony, że to Stalina statystyki, bo on tam coś podobnie mówił, że tam jak jest, że tragedia jednego człowieka to jest właśnie tragedia, ale wielu ludzi to już są tylko statystyki. No i właśnie tak mi się właśnie tak.
Panie magistrze, przepraszam, że przerwę. A u kogo pan pisał pracę?
No u profesora Ziutka.
No właśnie.
O. A to coś tak profesor źle uczył?